Ewa, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, świeżo po pokazie, ale tak naprawdę manifestie społecznym Joanny Przetakiewicz, 12 na 15. I ja mam do ciebie tak na początek takie pytanie, jak ci się podobał pokaz?
Ogromne emocje, byłam bardzo zaskoczona, nie wiedziałam, czego się spodziewać. Efekt porażający, ale faktycznie taki był cel i dobrze, że to jest taki mocny wydźwięk, bo musimy wszyscy zwrócić swoją uwagę na ten problem, który jest zamiatany bardzo pod dywan i wydaje się być takim wciąż tematem tabu. Samotność, depresja, alienacja, brak więzi to jest realny problem, z którym mierzymy się dzisiaj i możemy tylko my to zmienić, więc bądźmy uważni na siebie nawzajem, bądźmy odważni w tym, żeby komunikować siebie i swoje potrzeby. Rozmawiajmy to, bo ta rozmowa leczy.
Dokładnie. A czy ty w swoim bliskim otoczeniu miałaś kogoś, jakiegoś właśnie mężczyznę, któremu musiałaś pomóc, bo mierzył się z depresją?
Nie, nie miałam takiej sytuacji w swoim życiu, ale mam świadomość tego, że takie sytuacje mają gdzieś bliżej mnie miejsce. To są rodziny znajomych, dalszych, bliższych znajomych. Także tak, jasne, oczywiście. Mam świadomość, że jest to problem, natomiast nie miałam tej wiedzy, że statystyki są tak zatrważające.
Dokładnie. I Ewa, też dużo się teraz mówi o tym, że bardzo ważna jest i aktywność fizyczna, i zdrowe odżywianie, jeżeli chodzi nawet o prewencję antydepresyjną.
Tak.
Czy ty się z tym zgadzasz?
Absolutnie tak. Jest to taka poprawa nastroju z automatu. Oczywiście, że jeżeli mówimy o depresji, to tutaj niezbędna jest już konsultacja ze specjalistą. Natomiast zarówno aktywność fizyczna, jak i zdrowa dieta wspaniale wpływa na nasz mózg, na nasze neuroprzekaźniki, na nasze hormony, które poprawiają nam nastrój, więc to jest bardzo skuteczna metoda prewencyjna.
Dobrze, ja już tak, żeby cię nie zadręczać, na sam koniec chciałbym cię zapytać trochę o współczesnych nastolatków, bo powiem ci, że obserwuję taką tendencję do tego, że bardzo dużo jest osób otyłych teraz, jeżeli chodzi o młodzież. Zastanawiam się, z czego to wynika, czy z trybu siedzącego, czy może z tego, że rodzice też nie przywiązują uwagi trochę do ich sposobu odżywiania, jak myślisz?
Myślę, że tych czynników to jest bardzo dużo, jest to złożony problem. Najgorsze jest to, że ten problem się pogłębia i z roku na rok statystyki są coraz gorsze, alarmujące. Więc no, wiesz, przykład zawsze idzie z góry, więc to jest bardzo ważne. Rodzice muszą swoją postawą zmieniać nastawienie dzieciaków do zdrowego stylu życia, do aktywności fizycznej, do zdrowej diety, do takiego świadomego odpoczynku i regeneracji. Dzisiaj dzieciaki trochę uciekają w świat internetu, social mediów. Jest to bardzo powszechnie dostępne i dość krzywdzące. Wiesz, ten wyrzut dopaminy uzależniający przy scrollowaniu telefonu potrafi No, potrafi nieźle namieszać, więc tutaj wychodzę z założenia, że gdybyśmy znowu byli bliżej, byli po prostu bliżej i dawali swoją postawą przykład, to realia wyglądałyby inaczej.
Mhm. Dokładnie, ty też masz bliską relację ze swoją rodziną. Ja wiem, że bardzo o nich dbasz, często z nimi się spotykasz, rozmawiasz i tak się zastanawiam właśnie, czy ty masz jakieś takie trzy rady już tak na sam koniec właśnie dla rodziców nawet, że, jeżeli chodzi o młode osoby.
Wiesz co, nie chciałabym tutaj dawać rad rodzicom, bo myślę, że mogłabym być od razu gilotynowana na wstępie.
No tak.
Kobieta bezdzietna z wyboru daje rady rodzicom. Natomiast patrząc przez pryzmat mojej siostry, która wspaniale wychowała swoje dzieciaki, no to muszę przyznać, że czas, który poświęciła swoim dzieciom, jest... To są niepoliczalne godziny, godziny, dnie, tygodnie, lata rozmów, obecności, uważności, troski, poczucia bezpieczeństwa, obdarowywania miłością i budowania kręgosłupa moralnego.
Mm.
Ale to jest ogrom, ogrom, ogrom pracy. Ja podziwiam.
Ja też podziwiam i no życzymy wszystkim zdrowia i żeby badali się, sprawdzali.
Koniecznie, tak.